And here we go.
W mieście opanowanym przez przestępców nikt nie wzbudza strachu w sercach obywateli Gotham City tak jak on. Psychopata bez moralnego kompasu, charakteryzujący się kredowo-białą skórą, zielonymi włosami i wiecznym uśmiechem wyrzeźbionym na twarzy. A jedyną radość znajduje tylko w cierpieniu innych. Oto Joker. Zapraszam na recenzję. Ale zanim jednak wyciągniemy tą figurkę, przyjrzyjmy się na początek temu wielkiemu opakowaniu. Na górze po lewej stronie znaleźć można logo Gold Label, czyli złotej edycji figurek od McFarlane Toys. Na samym środku natomiast znajduje się transparentne okienko, przez które widać naszą figurkę oraz załączone do niej akcesoria, a jest ich naprawdę sporo. Na samym dole znajdziemy logo DC Multiverse oraz nazwę tego złoczyńcy, czyli Joker. Jeżeli obrócimy to opakowanie na bok, to tutaj znajdziemy informację, że jest to Joker w pokoju przesłuchań z filmu Mroczny Rycerz. Natomiast na odwrocie tego opakowania znajdziemy część plakatu filmowego, na którym widać właśnie Jokera trzymającego kartę z wizerunkiem Batmana. Poza tym dostajemy też tutaj informację, że figurka posiada 22 ruchome punkty oraz logo całej filmowej trylogii Mroczny Rycerz. I to wszystko z ciekawszych rzeczy, jakie możemy tutaj znaleźć, a więc teraz otwórzmy to opakowanie i sprawdźmy, jak figurka wygląda bez niego. Figurki od McFarlane Toys tworzone są w skali 7 cali, a więc sprawdźmy zatem, jak to przełożyło się na figurkę Jokera. A jest to 18,5 cm. Dla porównania przygotowałem dwie inne figurki w dwóch różnych skalach. Pierwszą z nich będzie również Joker w skali 6 cali od Mattel, a jest to Joker z filmu Suicide Squad, w którego wcielił się Jared Leto. Natomiast drugą figurką będzie Joker z gamingowego świata, a mianowicie z gry Batman Arkham Asylum, również od McFarlane Toys w skali 7 cali. Jak widzimy, oba Jokery 7-calowe są bardzo do siebie zbliżone pod względem wielkości, natomiast figurka 6-calowa jest zdecydowanie mniejsza. Oczywiście nie mogło tutaj zabraknąć porównania z Batmanem z tego świata, w którego wcielił się Christian Bale. Jeżeli chodzi o porównanie wielkości obu tych figurek, to widzimy, że gdyby nie ta maska Batmana, Joker byłby zwyczajnie wyższy. Czy tak powinno być? Moim zdaniem nie i ta skala została tutaj delikatnie zachwiana, ale mimo wszystko figurki do siebie pasują i świetnie razem wyglądają. Przejdźmy teraz do akcesoriów, których jak na McFarlane Toys jest naprawdę sporo. Zacznijmy może od tych standardowych, którymi są karta kolekcjonerska ze świetnym filmowym plakatem na awersie oraz opisem postaci Jokera na rewersie, który przybliży nam jego postać. Poza tym mamy tutaj czarną okrągłą podstawkę z logiem DC Comics oraz jednym pinem. Z tych bardziej ekskluzywnych akcesoriów znajdziemy tutaj kartonowe tło a la dioramę, która przypomina pokój przesłuchań z filmu. Do tego tła możemy dołożyć dwa srebrne krzesła oraz stół, dzięki czemu będziemy mogli odtworzyć sceny przesłuchania.
But I know the truth.
There's no going back. You've changed things. Forever. The only sensible way to live in this world is without rules. And tonight you're gonna break your one rule.
Stół i krzesła pasują do skali 7-calowej, ale i 6-calowe figurki mogą z nich korzystać, niczym jak w domku dla lalek. Z bardziej personalnych dodatków dla Jokera dostajemy tutaj dodatkowe trzy pary dłoni. Pierwsza z nich z wysuniętym palcem wskazującym, druga do trzymania broni, chociaż takowej tutaj nie ma, oraz luźne dłonie nadające się do klaskania. Na koniec zostały nam kajdanki z nienaturalnie grubym łańcuchem, które możemy założyć po uprzednim zdjęciu dłoni, oraz telefon komórkowy w czarnym kolorze. A więc jak sam widzisz, jest tego bardzo dużo i jest się czym pobawić. Sprawdźmy teraz, jak Joker wygląda z bliska. Na pierwszy rzut oka rzuca się od razu rozmazany makijaż na twarzy, który oddaje ten zaprezentowany w filmie. Rozwiane zielono-brązowe włosy również tutaj się pojawiają i mogę zaryzykować stwierdzenie, że sama twarz przypomina Heatha Ledgera, który wcielił się w Jokera w Mrocznym Rycerzu. Na strój składa się szara koszula z ciekawą fakturą materiału na rękawach, z czego z jednej strony rękaw jest delikatnie podwinięty. Kołnierz spięty jest ciemnozielonym krawatem, który od połowy przysłonięty jest jasnozieloną kamizelką zapiętą trzema guzikami. Nie mogło zabraknąć tutaj fioletowych spodni, przy których wisi złoty łańcuch, który dodatkowo ubogaca nam ten kostium. Na stopach widzimy brązowe wiązane buty. Z tyłu figurki za dużo się nie dzieje, ale tutaj szczególnie widać te trzy różne faktury materiału: koszuli, kamizelki i spodni. A więc widać, że producenci się postarali przy rzeźbieniu tej figurki. Ogólny wygląd oceniam bardzo dobrze, ale warto wspomnieć tutaj o dwóch poprzednich wersjach Jokera, czyli figurce w długim płaszczu i z wersją Sonar. Który z tych Jokerów wygląda najlepiej? Myślę, że to kwestia gustu, ale ja bardzo się cieszę, że wybrałem właśnie tą wersję. No to sprawdźmy jeszcze, jak wygląda pozowalność tej figurki. Głowa to standardowy staw kulkowy, dzięki czemu możemy pochylać głowę w dół, unosić do góry, obracać na boki oraz pochylać na boki. Poza tym ramiona możemy obracać o 360 stopni, unosić od i do ciała. Poza tym możemy obracać w ramieniu dookoła, zginać w łokciu. Tutaj mamy podwójny staw, a więc bardzo ładnie nam tutaj wszystko pracuje. Oczywiście też mamy ruchome nadgarstki, które możemy obracać dookoła oraz pochylać delikatnie w dół i odchylać w tył. Talia ruchoma jest w jednym punkcie i jest to staw kulkowy schowany pod kamizelką. Dzięki temu też możemy pochylać figurkę delikatnie w przód, odchylać w tył, pochylać na boki i obracać dookoła. Nogi możemy unosić do góry, w tył, na boki. Poza tym mamy podwójny staw kolanowy.
I oczywiście ruchome stopy, które są troszeczkę ograniczone przez te spodnie. Mimo wszystko do góry można dać tylko delikatnie, w dół już bardziej, poza tym na boki i ruchome palce. A więc jak widać, jest to standardowa pozowalność, jeżeli chodzi o figurki od McFarlane'a, ale tutaj się to sprawdza i figurkę można bez większego problemu ustawić nawet w pozycji siedzącej, co będzie pasowało do tej dioramy. Przyszedł czas na podsumowanie. Po tej figurce od razu widać, że jest to wersja ekskluzywna, głównie przez lepsze malowanie, ale i przez większą liczbę akcesoriów, które są naprawdę super, bo rzadko się zdarza, aby jakiś inny producent miał w swojej ofercie meble, które pasują też do innych figurek 7 czy też 6-calowych. Takie rzeczy przydają się do tworzenia dioram, zdjęć czy też innych tego typu spraw. A więc to duży plus. Sama figurka również robi spore wrażenie wizualne, no i pozowalność też daje radę, a więc dam tej figurce mocne 9,5 na 10. Może gdyby była tutaj jeszcze wymienna głowa z szerokim uśmiechem, to dałbym 10 na 10, ale bez tego jakoś mi tutaj czegoś zabrakło. Mimo to nadal jest to świetna figurka i w pełni ją polecam fanom Mrocznego Rycerza, czy też zwyczajnie Jokera. To na dzisiaj wszystko. Zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i do zobaczenia w kolejnej recenzji. I pamiętaj, why so serious? Cześć!